Powiedz mi, jak zaczynałeś przygodę z piłką, jak to, te twoje początki miały miejsce, jak to się wszystko zaczęło, jak to się wszystko kształtowało później w przyszłości, no i później temat już trenerki.
Swoją przygodę z piłką zacząłem w wieku dziesięciu lat w Sanowi Lesko, w małej miejscowości na Podkarpaciu. Jak zaczynałem przygodę z piłką, to nie było jeszcze drużyny w moim roczniku w tym klubie, więc przez pierwszy rok tylko i wyłącznie trenowałem. Nie grałem w rozgrywkach żadnych. Po roku treningów dołączyłem do drużyny. Początkowo graliśmy w Trampkarzach w lidze okręgowej, potem awansowaliśmy do pierwszej ligi podkarpackiej i tam już w juniorach młodszych rywalizowaliśmy z najlepszymi drużynami z Podkarpacia. I gdy skończyłem piętnaście lat, zacząłem grać w seniorach, w drużynie seniorów, która występowała w lidze okręgowej. Jako piętnastolatek, wiadomo, byłem bardzo młody i, i uczyłem się, uczyłem, stawałem, stawiałem pierwsze szlify, ale, ale chyba dawałem radę, bo zacząłem być powoływany do młodzieżowej kadry Polski. I w, grając w tej kadrze, tak naprawdę jeżdżąc głównie na konsultacje, bo tak naprawdę miałem dwie, dwa występy międzynarodowe, ale jak zacząłem jeździć na te konsultacje, zgłosiłeś, zgłosił się Iglopol Dębica, który montował e, fajną ekipę w drużynach młodzieżowych e, i przeszedłem do Iglopolu. Tam grałem przez trzy i pół roku, cztery lata praktycznie w juniorach młodszych i w juniorach starszych. W pierwszej lidze podkarpackiej graliśmy, jak jeszcze byłem w wieku juniora młodszego, z drużyną juniorów starszych graliśmy o Mistrzostwo Polski z Jagiellonią Białystok, gdzie polegliśmy niestety, chociaż, chociaż był dosyć wyrównany pojedynek. I jak skończyłem wiek juniora, przeniosłem się, do, wróciłem do Leska, do czwartoligowej wtedy Sanowi. Po pół roku występów dostałem propozycję z, ze Stali Sanok, która grała w tej samej lidze, ale była na pierwszym miejscu, i przeszedłem do Stali Sanok.
z którą awansowałem do trzeciej ligi. I tam występowałem na poziomie trzeciej ligi chyba dwa sezony. Fajna przygoda była w Pucharze Polski, gdzie pewnie wiele osób, które się interesują długo piłką, pamięta, jak w jednej szesnastej finału pokonywaliśmy, pokonaliśmy Legię Warszawa, ówczesnego mistrza Polski. Później w jednej ósmej finału polegliśmy w dogryw, po dogrywce Arce Gdynia, która wtedy występowała na drugim poziomie rozgrywek. I to był, był taki fajny, fajny etap w mojej przygodzie. Później pojawiły się kontuzje, kontuzja kolana, która tak naprawdę spowodowała, że przestałem na poważnie gdzieś tam grać w tą piłkę i postawiłem na jakby inne, inne życie zawodowe. I później już, jeśli chodzi o piłkę, to już była zabawa. Najpierw, najpierw wróciłem do, do Leska, do swojej rodzinnej miejscowości. Później po drodze był epizod w, w Starcie Rymanów w okręgówce. A po przeniesieniu się do Krakowa tak naprawdę już nie miałem w ogóle planów związanych z piłką nożną, ale no, przytrafiła się okazja, e, że trafiłem do Bratniaka i od tamtej pory praktycznie w tym Bratniaku staram się gdzieś tam kontynuować swoją pasję. Oczywiście to jest tylko zabawa i jakby kontynuacja przygody i gdzieś jakiś mały powrót do, do wspomnień, do marzeń małego dzieciaka, gdzie zawsze się tą piłkę grało i człowiek teraz wraca i, i sprawia mu to bardzo dużą przyjemność. Jest odskocznią od, od rzeczywistości. Jeśli chodzi o występy w Bratniaku, pewnie już bym sobie dał spokój dawno z piłką, gdyby nie to, że trafiłem tutaj na fajnych ludzi, bardzo fajny klimat w drużynie, gdzie spotkałem sporo chłopaków, którzy mają gdzieś przeszłość na wyższym poziomie, z którymi można fajnie pograć w piłkę i wiedzą, o co chodzi na boisku. Można gdzieś tam bez zbędnych, bez zbędnych słów porozumieć się, bo gdzieś tam mają dobre podstawy wytrenowane z lat młodzieńczych, czy tam z, z przeszłości swojej. I jest z kim po prostu pograć w piłkę z przyjemnością. I to jest coś, co mnie tutaj przyciąga, plus klimat. Są ludzie z, róż, z różnych stron Polski, czy nawet świata, bo są, jest sporo chłopaków i przewinęło się sporo chłopaków z różnych stron świata, czy to z Hiszpanii, Włoch, Angolii, e, Białorusi, e, Ukrainy, także mieszanka wybuchowa, można powiedzieć, ale jest bardzo wesoło, sympatycznie, a to, że, e, to, że z jakby taka grupa ludzi się zbiera i co chwilę dochodzą nowe osoby z różnych stron świata czy Polski, świadczy o tym, że jest tu świetna atmosfera i każdy się dobrze czuje swobodnie, wszyscy są akceptowani i to jest taki magnes, myślę, który tutaj ludzi przyciąga. Jeśli chodzi o awans do A-klasy, bardzo się cieszę, że zdobyliśmy ten awans. Na pewno ta liga będzie dla nas, A-klasa będzie bardziej wymagająca. Mamy mocno zaawansowany wiekowo skład i, i gdzieś tam w A-klasie pewnie jest więcej młodych zawodników, którzy więcej biegają i będzie to wymagało od nas jeszcze więcej zaangażowania, ale są tutaj ambitni ludzie i uważam, że jest to, wszyscy to traktują jako swego rodzaju wyzwanie połączone z zabawą, a jak ktoś od wielu lat rywalizował, od dziecka rywalizował, to tylko wywołuje w nim uczucia ekscytacji i, i myślę, że to będzie taki dodatkowy bodziec dla wszystkich, gdzie będziemy mogli się wykazać i jeszcze dać siebie, udowodnić każdy sam sobie, że mimo tego wieku potrafi jeszcze rywalizować gdzieś tam na, na wyższym troszkę poziomie. Jeśli chodzi o e, sferę trenerską, gdzieś tam jak e, pojawiłem się w Krakowie, pojawiła się okazja, dostałem propozycję tak naprawdę pracy trenerskiej, e, ponieważ miałem już wcześniej uprawnienia instruktora i e, zaproponowano mi pomoc przy drużynie kobiet ekstra, e, pierwszoligowej wtedy, e, gdzie byłem asystentem trenera przez rok. Uzyskaliśmy wtedy awans do Ekstraligi, czyli najwyższy poziom rozgrywkowy kobiet. Zmienił się trener pierwszy, ja byłem dalej asystentem. Przygoda trwała krótko, później spadliśmy i zostałem pierwszym trenerem. Jako pierwszy trener Podjąłem taką inicjatywę, żebyśmy założyli również drużynę futsalu w tej drużynie kobiet i tutaj odnieśliśmy spektakularne, można powiedzieć, sukcesy, bo w przeciągu trzech lat zdobyliśmy dwa razy Mistrzostwo Polski, raz Wicemistrzostwo Polski, akademickie Mistrzostwo Polski zdobyliśmy i mm, chyba nikt się nie spodziewał, nikt się nie spodziewał takich wyników. Jeśli chodzi o futsal, no to do dzisiaj tak naprawdę reprezentacja Polski opiera się na, na zawodniczkach, które gdzieś tam uczyły się w, w naszej drużynie grać w ten futsal, więc to jest jakaś tam satysfakcja dla mnie. Jako pierwszy trener też uzyskałem awans ponownie do Ekstraligi, czyli na najwyższy poziom rozgrywkowy kobiet, po czym się rozstałem z tym klubem, tak naprawdę ze, ze swojej woli i taki doszedłem do wniosku, że, że to jest odpowiedni moment na to, żeby, żeby coś zmienić w swoim życiu. I później jako trener podjąłem pracę najpierw w A-klasie w Strażaku Kokotów. Dwa sezony tam pracowałem. Myślę, że osiągaliśmy wyniki na miarę swoich możliwości. Wtedy udało nam się łapać środek tabeli, czy tam chyba szóste, szóste, ósme miejsce w dwóch kolejnych sezonach. W międzyczasie dostałem angaż w Prądniczance w juniorach starszych, tam w lidze okręgowej, w, tak, w takiej ekstralidze tak naprawdę ona była stworzona wtedy, nowo stworzona Ekstraliga Juniorów w Krakowie. Tam żeśmy zajęli czwarte miejsce bodajże i było to dla mnie nowe doświadczenie, praca z młodymi ludźmi, która nie zawsze jest łatwa, ale uważam, że fajną ekipę udało się skomponować, skąd y, kilku chłopaków przeszło do pierwszej drużyny po sezonie. A tą pierwszą drużynę dostałem jakby do trenowania po tym sezonie w, w klasie okręgowej, pierwszą drużynę Prądniczanki. Trenowałem jeden sezon, zajęliśmy czwarte miejsce, mieliśmy najmłodszą drużynę w, w całej lidze i naprawdę Kawał dobrej, dobrej pracy chłopcy wykonali. Tym bardziej, że sezon wcześniej pod, w podobnym składzie chłopaki gdzieś tam nie wiodło im się i, i byli w dolnej części tabeli, a tutaj udało się z chłopakami wypracować miejsce w czołówce. No ale znów po dobrym sezonie postanowiłem się rozstać z drużyną. To było spowodowane innymi moimi osobistymi względami, także zrobiłem sobie rok przerwy od, od trenowania, a w, od nowego sezonu wracam do Prądniczanki, z tym, że już do drużyny rezerw, gdzie będę odpowiedzialny za przygotowa- przygotowywanie młodych zawodników do gry w pierwszej drużynie Prądniczanki, którzy dopiero wyszli z drużyny juniorów, jeszcze nie są na poziomie klasy okręgowej, albo pracę z zawodnikami, którzy, którzy jeszcze już są gdzieś tam w pierwszej drużynie, ale, ale po, odstają trochę od trzonu zespołu i potrzebują mocniej popracować, żeby dorównać. I w, sytuacja wygląda tak, że w tym momencie po awansie Bratniaka możemy się spotkać z rezerwami Prądniczanki w jednej lidze i to będzie pewnie ciekawe doświadczenie, gdzie będę <laughs> zawodnikiem jednego zespołu, a trenerem drugiego zespołu w tej samej lidze. No, tak jak tutaj nasz trener Marek Marchewka kiedyś miał takie doświadczenie, grając w Prądniczance przeciwko Bratniakowi, którego trenował, to ja będę teraz zupełnie odwrotnie, będę trenerem drugiej Prądniczanki, a zawodnikiem Bratniaka. Ale wiadomo, nie jest to daleko tu do profesjonalnej piłki, jest to pewnego rodzaju zabawa, choć jako trener nie uważam tego, że to jest zabawa, tylko jest to praca z młodymi ludźmi głównie, żeby uczyć ich wartości tak naprawdę życiowych. To jest taki poziom, gdzie nie można za bardzo stawiać na piedestale wartości sportowych, bo to w tym wieku, na tym poziomie, jeśli są na tym poziomie już w wieku seniora, no to prawdopodobnie Nie zrobią wielkiej kariery w piłce, ale moim priorytetem zawsze jest, jak trenuję drużynę, żeby kształtować charaktery i, i zwracać uwagę na to, co jest ważne w życiu dla ludzi, a w, przez sport. Sport jest ogromną wartością, przez którą można naprawdę kształtować charaktery ludzi i zwracać im uwagę, co jest istotne, co jest ważne, cechy wolicjonalne charakteru, cechy radzenia sobie ze stresem, radzenia sobie, umiejętności radzenia sobie z trudnymi sytuacjami w sporcie. One się przenoszą potem na życie i ułatwiają funkcjonowanie w czasem ciężkiej rzeczywistości.